Super, tak więc uwaga, uwaga, dopiero teraz uświadomiłem sobie na tle wspaniałej muzyki z Legend of Grimrock, że nie włączyłem mikrofonu i pierwszy mój wywód e, na nic się zdał. Ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. W każdym razie witam chór starców, zwany też przez nowoczesnych ludzi czatem. E, I zapraszam do ósmego już odcinka przygód z Ponurą Skałą, bo tak ładnie nazywamy to w języku polskim i czekamy, jak jakiś dystrybutor przetłumaczy. W każdym razie, zobaczmy, co podziało się ostatnio i o co tutaj tak naprawdę chodzi. Tak więc uwaga, uwaga, jest to produkcja <coughs> już od razu chłodniej w tych podziemiach, aż coś mnie wzięło, w której moja drużyna w rolach głównych Romek Stoporowa, Milka z Nadzieniem, Jagna Orzecha Sówna i Anna Fox-Grodzka próbują rozwiązać zagadkę, ale właściwie zagadki, które kryją się w czeluściach ponurej skały, która jest tak naprawdę wielką twierdzą, do której, na którą zostali skazani. I jeśli uda im się wyjść, schodząc coraz bardziej, zyskają wolność. O! Ach, zostało nam kilka takich ciekawych życiorysów. Milkę mniej więcej poznaliście, Annę Fox, Jagnę, przepraszam, Annę Fox-Grodzką też, została Jagienka i Romek. To sobie zostawimy jeszcze na następne odcinki, ponieważ dzisiaj e, będzie taka miła akcja dla widzów. Mianowicie niestety, czy niestety, niestety jest tak, że nie zdążyłem przygotować dwóch zagadek, <laughs> te, które przygotowa- tę, którą przygotowałem, i tak pewnie rozwiążecie w minutę, ale lepsze to niż nic. Dlatego póki co rozdam jeden klucz, chyba że coś mi w trakcie jeszcze wpadnie. Ogólnie poznajcie miłego moderatora, czyli tam dobrodzieja, że tak to eufemistycznie ujmę, z chóru starców Jarpena. On będzie tutaj kontrolował. I zasada pierwsza konkursu brzmi tak. Nie wolno spamować. Odpowiedzi na konkurs, na zagadkę, którą podam, wyślecie Jarpenowi. Mam nadzieję, że się ładnie przedstawi, będziecie wiedzieć, komu wysyłać. I będzie zasada prosta, jak podyktuję zagadkę, to nastąpi pewnie gdzieś w połowie. E, wiadomo, odpowiedzi przysyłać do niego na, uwaga, uwaga, priwa. Dobra, tymczasem doszliśmy do takiej fazy tutaj. To jeszcze wyjaśnię wszystko, jak do czegoś dojdziemy. Jak dojdziemy do tego, dojdziemy, dochodzimy, muszę zmienić jakiś synonim tych słów. Kiedy dotrzemy, kiedy nas nadejdzie czas, o, w ten sposób tak to ujmę. Tymczasem, To jest piąty poziom lochów. Postanowiłem, że posprzątam tu wszystko i niewiele tego zostało, ponieważ muszę dostać się tutaj. Tam jest zejście, które na mnie czeka. Brakuje mi tylko jednego kluczyka i wszystko się dobrze skończy. Więc załatwię wszystko, co mam załatwić, a do załatwienia jest ta zagadka tutaj, która jest niezbyt skomplikowana. Muszę otóż... No, przynajmniej w założeniach była niezbyt skomplikowana, jak zawsze wyszło, jak zawsze. O Boże, spadłem w czeluść. I dobrze, bo tu są szkielety, którym chcę wrąbać. A właściwie szkielety pod postacią tarczowników. Paskudne bestie, ale zaraz ich nie będzie. A przynajmniej mniejszej połowy. W każdym razie, więc <laughs> tamta zagadka, jak <laughs> powiedziałem, <laughs> teraz sobie, przepraszam, uświadomiłem moje, moje paskudne podejście, skrytykowałem zagadkę, a tu się okazało, że nie jest taka prosta i wymaga zręczności. A sioty bestie, mam nadzieję, że wszyscy żyją tutaj mi w drużynie. Okej, została już e, tylko garstka tych sierot i zaraz ich nie będzie. O! Moja drużyna już walczy, w każdym razie... O Boże święty, jaki ja głupi człowiek jestem. Jaki ja durny. Dziękuję, drogi chórze starców, że, że to wszystko. Jezu. Ech, dobra, przepraszam. W każdym razie ten... <laughs> Zostałem tak pochłonięty tym wszystkim, że no tak, teraz widzicie obraz. W każdym razie ten... Tak, tak. <laughs> Mam nadzieję, że opisałem wam całą akcję z gracją radiowego relac- osoby... Z, z, <laughs> dziennikarza, który relacjonuje mecz piłkarski. W każdym razie spadłem w dół, w którym znajdowała się cała armia szkieletów. Było ich setki. Z lewej, z prawej, atakowali mnie z góry, nawalali strzałami. Zobaczcie, co z nich zostało. Tylko tarcze, tarcze, zbroje i to wszystko. Takiej armii jeszcze w tej grze nie było. Na szczęście udało mi się problem rozwiązać. Och, dobrze. Tymczasem... Ee, Muszę się muszę ochłonąć z tych wrażeń. Przede wszystkim z tych, czy to jest coś lepszego niż to, co mam? Nie, ale dam to jednej z moich dziewczyn. Mam nadzieję, że wszystko śmiga. Teraz nie słychać mnie, nie widać. Mam jakieś straszne problemy techniczne, czy nie? Na szczęście. Dobrze. Jaka to będzie zagadka? Zagadka będzie w trakcie. Póki co wracam na poziom, do którego dotarłem. Mam nadzieję, że obraz już śmiga, bangla i nie ma wątpliwości co do tego, co tu się dzieje. O, to jest do jedzenia wbrew pozorom. Takie coś, co podniosłem. Taki mały robaczek. Tu jest kolejny łuk dla Anny. Chyba jest ten sam, który miałem, no ale to nic. Troszkę lagi są, niedobrze. A to wszystko już teraz wiem, że wina Twitcha. Uwaga! Teraz na czacie to pojawił się Jarpen. Mam nadzieję, że Jarpen wklei ten Jarpen jeden dwa trzy. Z tym człowiekiem kontaktować się na priwa w sprawie konkursu, ale to wszystko w swoim czasie. W każdym razie do tego tutaj zmierzałem. Znajduję się na etapie... Czyżbym słyszał jakieś dziwne odgłosy? Nie.
Znajduję się na poziomie, gdzie do zejścia brakuje mi tylko odnalezienia drugiego klucza tutaj. I co muszę zrobić, by tego dokonać? Ano rozwiązać tę zagadkę. To, co straciliście na tak ku chwale tej radiowej tutaj, radiowych cudów, to właśnie ta zagadka, gdzie spadałem w dół. Muszę przestawić dźwignię. Nadal nie widzę Jarpena. Jarpena proszę, by trochę zaspamował czat swoją obecnością. Zagadka jest prosta. Widzę, że tutaj wystarczy włączyć przełącznik i podążać za płytkami, co mi się za pierwszym razem nie udało. O! Czy coś się dzieje na chórze starców ciekowego? Zacina. Niedobrze, ale zaraz zobaczymy. O co chodzi z tym konkursem? Jak ogłoszę go na stówę, jak będzie musiał nastąpić. I wszystko jeszcze raz wyjaśnię. O! Tymczasem kontynuuję moją pełną hmm, śmiertelnych przygód, czy jakieś takie coś funkcjonuje, e, podróż. Może dobrze po tym wszystkim, na ścianie jest sekret na tych platformach, zapamiętam to sobie, a nawet wiem jaki sekret i podejrzewam, że związany z tą pochodnią. Tymczasem magiczny czar autosavingu, a właściwie savingu. I uwaga. Jak ktoś ma lagi, polecam... O Boże, a tutaj wymanewrujemy dziada. Polecam zmianę jakości. Jeśli tylko nie ma ich dwóch, a z tego co widzę nie ma, nie będzie problemów. Tak więc dostaję z łapy, dostaję z ognia bohaterski po-, bohaterska potyczka. Czterech na jednego, ale ta bestia też ma kilka odnóży więcej niż my. Mam nadzieję, że nie spadnę i nie zboczę z kursu. Pobalansujemy tutaj critical, jak ładnie siadł. Kilka osób zarzucało mi, by tutaj operować czymś bardziej niż ogniem. Och, zmarnowałem łapę Romka. Ale ogień, jak widzicie, radzi sobie z tymi badziewiami całkiem nieźle. Jest druga dźwignia, boję się myśleć, co ona robi. I tyle. E, odnośnie połączeń, to jest tak i problemów z lagiem. Odniosę się tutaj do problemów chóru starców. Otóż serwis Twitch musi jeszcze mi jakoś, nie wiem, położyć większą ufność i dać większą przepustowość, więc problemy niestety wystąpają. Uważaj, ściany ognia. Haha, chór starców zawsze jest w gotowości. Ja mam podejrzenia co do tego, co tu się stanie. Tu jest klucz. I znając e, wykłady doktora Indiana Jonesa, lepiej sobie tu wszystko zapisać i przygotować się na niezłą miatkę. Tak więc pamiętajcie, że pierwsza zasada konkursu brzmi nie spamować na czacie. Jarpen zapisuje sobie wszystkich w swoim pamiętniczku i tyle. Okej, tymczasem uwaga, uwaga, biorę klucz i widzę tak, zamykają się drzwi, pojawia się mała bestia. Zanim zacznie, zorientuje się, o co chodzi, zatłuczemy ją. Jest druga.
Bo tu już zmierzają, widzę, gorsze paskudy. Raz, dwa, trzy, cztery, nie będzie z nimi problemu. Moja drużyna jest już na takim poziomie rozwoju, że poradzimy sobie bez większych dramatów. Tak więc metoda najsłabszego ogniwa. No, a nawet wszystkich ogniw. Mam nadzieję, że te bestie nie mają autoregeneracji. Manewrujemy wzorcowo. Okej, i został tylko, została tylko bestia. A. Aż sobie to był kopniak w wykonaniu Romka. Mało kto przeżywa takie coś, to tylko świadczy o tym, że te bestie nie są łatwymi przeciwnikami. Ach, chciałem w tyłek wbić, ale niestety się nie udało. Romek spudłował swoim plaskaczem. Ale kopniak jak ładnie siadł. Ta bestia długo już nie pociągnie. Proszę, to był sierpowy. Tutaj odrobinę przysmażania i będziemy... No niestety bolączka jest taka, że tych bestii nie da się jeść, ale... Wszystko przed nami. Może nauczymy się jakoś je przyrządzać. I jest. Tym razem, jak widzicie, bez większych problemów. Okej, czat się ściął, to jest normą w tego typu sytuacjach. Mam tymczasem nadzieję, że wszystko jakoś działa. Dobra. Mm, pozbierajmy pierdoły i zaraz zaczniemy się bawić w ogarnięcie największego mojego wroga, czyli doktora Edkera ze swoimi dziadami. Okej, tam grubcio z chóru starców sugeruje bardzo dobre wyjście. Jak komuś laguje, zmienić jakość. Wtedy powinno być bez problemu. A to nie, to znowu jest już stara wiadomość. Och, ściana. Podejrzenie moje jest słuszne, nie mam nadal kontaktu z chórem starców, więc nie wiem, co się dzieje, że wystarczy tu położyć coś, co mi się już nigdy nie przyda, na przykład to dziadostwo, atak power dwanaście, to już jest, a właściwie toporek, którego i tak nie użyję. I tyle. Czy było już jakieś pytanie? Nie, wszystko zostanie ogłoszone. Okej, bez problemu udało mi się przeżyć. Tu jest taka wnęka, która sugeruje, że coś tu może jeszcze być ciekawego. Aż z ciekawości przestawię ten przycisk i wcisnę ten, zobaczę, co się stanie. Okej, prosto, prosto, w lewo, prosto, tu, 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 tu. Jest. Voila, innymi słowy. No i są też nasi koledzy, którzy zaraz padną. Jeśli nie mają jakichś pomocników.
A przypuszczam, że nie mają. Tak więc ten etap zejdzie nam w atmosferze lekkich. Napięcie rośnie manewrowe. Piękny cios w tyłki. Chłopcy mają straszną zagwozdkę. Widzę, że moja drużyna jest zbyt szybka na ich możliwości. Dwóch padło, a nawet trzech. Niesamowite kombo. Jeszcze dawno tak dobrze nie było. Okej, o której będzie pytanie? Myślę, że koło dwudziestej. To będzie gdzieś tak połowa tego materiału i wtedy padnie. Na razie przygotowujemy się. Ja proszę jeszcze Jarpena, żeby kilka razy zaspamował wszystkich swoją postacią, bo to do niego, a nie na mój tutaj system e, wiadomości będziecie wysyłać odpowiedzi. Zagadka będzie raczej promowała osoby, które potrafią myśleć. O Boże, wrócili. Czy nie ma ich więcej? Mam nadzieję, że nie. O! Pojawiło się kilku znanych osób, które się ze mną witają, więc również serdecznie pozdrawiam. Ja tu prowadzę dramatyczną walkę z przeciwnikiem. Czy dramatyczną? No on teraz po prostu jest kwestią czasu, zanim padnie. Ma jakiś... O, bestia przewiduje moje ruchy. Ciekawe. Tam się pytaje, tutaj pytaje, do czego te klucze będą rozdane. Oczywiście do prostego bajeru, czyli do gry, jak to się ładnie nazywa, Legend of Grimrock. Staram się być w miarę powiązany tutaj <clears throat> związkiem logicznym. Skoro gram w Grimrocka, klucze będą do Grimrocka. Myślę, że zrobimy to, wiem kiedy. Jeśli dzisiaj zrobię powrót do galaretek. Jeśli pierwszy raz widzicie Legend of Grimrock, to wiedzcie, że czekają na mnie potworne twory doktora Edkera, które dzisiaj chcę skopać. Jak powiedziałem, tylko uporam się z tym, co tu leży i zaraz ruszam. <clears throat> Tak więc tak, rojownicy nie stanowią... Tfu! Tarczownicy nie stanowią wyzwania. Zgasła mi pochodnia z tego wszystkiego. Myślę, że nikomu się już nie przyda. Tego podmienimy tą na tą, a tu wrzucimy starą, trudno. Okej. Czar savingu. A, uwaga, czary łatwo pomylić. Na jakiej zasadzie będzie wybranie zwycięzcy? Tak, pierwsza odpowiedź wygra. Mam nadzieję, że zagadka zajmie troszkę sekund, zanim zostanie rozstrzygnięta. Aczkolwiek nie ukrywam, jest prosta. Jak, no ale to moja pierwsza tego typu zagwozdka. Tymczasem dajmy chłopakom odpocząć. Ja skupię się na głosy chórustarców. To proszę Jarpena, by jeszcze pospamował swoją obecnością.
I tyle. C-bol, ileż tam była ksywka, pyta, czy coś stracił? Nie, na razie nic się nie dzieje. Klucze za galaretki. Być może to dobre wyjście. Okej, mamy parę osób, które są głodne i warto coś zjeść. Mam nadzieję, że mam jeszcze suchary dla Anny. Smacznego. E, Milka nie jest głodna. Romek też zaraz mi tu padnie, więc coś wypada mu oferować. Ten grzybek jest chyba ok, chociaż lepszy to. I wkładamy klucz do dziurki. Tam jest zejście na kolejny poziom, czego nie chcę robić, ponieważ jak powiedziałem, chcę się uporać najpierw z żelkami. Mamy już mniej więcej siódmy poziom i to jest chyba najlepszy moment, by a. nauczyć się korzystać wreszcie z bomb, czego nigdy nie robiłem. Myślę, że to spokojnie zatruje te bestie. E, i b. w końcu się z nimi uporać.